Czekajcie, co ma, mam wziąć to...
Aga, tak. Czy ty masz krzyż, Aga?
Nie mam.
Ja mam krzyż.
Co mam z tym zrobić? Co ty, co ty mi dałeś?
Ale słuchajcie, on musi tu gdzieś być. Tylko nie wiem gdzie, no kurna, żeśmy sobie wybrali mapę.
Ciężką.
Dodatkowo nie mamy też za bardzo tych spra- do sprawdzania fal. Musi, musielibyśmy jakby dwie drużyny miały, byłoby dużo lepiej. Nie, on wyłączył światło w ogóle.
Mm.
Nie mam, nie mam siły.
Ja może wkurzmy go, niech się pokaże chociaż. Jak on się nazywał?
A co z tego? Nie zdążę zrobić zdjęcia.
Ej, to ma być włączone te radio?
Tak. Jak on się nazywał, słuchajcie?
Ale to trzeba...
Nie, nie mów jeszcze.
Nie wiem, wróćmy, wróćmy na dół.
Chodźmy do auta. Trzeba się przygotować.
Gdzie tu są schody?
Chyba w drugą stronę.
Nie wiem.
Tu są, tu są, tu są.
Nie, tu na lewo, na lewo. Ja pieprzę, kuźwa.
Jezu, Czesiek! Jak mnie wystraszył mój kot!
Kuźwa, ja pieprzę, Maciek, no!
Przysięgam, no wskoczył na mnie. Jesus.
Ja znam to. Mój tak ostatnio <laughs> zrobił.
Boże.
Jezus, ale odjechałam, kuźwa, krzesłem. Kuźwa, Maciek,
Przepraszam.
Cicho, cicho, cicho!
kuciapo.
On tu jest. On jest tutaj, na dole przy schodach, przy, przy tym.
Gdzie?
Tutaj.
Ale temperatura jest normalna.
<clears throat>
Miga.
On jest przy włączniku światła.
Dobra, ja usłyszałem jego bekanie. Szybko do auta.
Ja też usłyszałem jego bekanie i pierdzenie.
Tak, szybko do auta.
I temperatura jest...
On jest tutaj, on jest tutaj.
Tak, jest to mroźno.
I te, temperatura jest bardzo zimna. Ej, zobaczcie, zobaczcie ufała.
Dobra, nie...
Kto ma ufała?
Nie ma. Nie mam U V.
Chodźcie, idźmy stąd.
Ale jest freezing, więc mamy free, mamy jeden chociaż symptom, tak?
Gdzie mamy iść?
E,
Do auta.
Dobra.
aparat, kto ma aparat?
Ja.
E, ustaw go tak, żeby było widać tutaj e, to miejsce.
Aha, ten aparat.
Który...
Ten aparat, ten, ten taki...
Zaświećcie mi. No, gdzie mam go postawić? Gdzie jesteś?
No i tu gdzieś na podłodze postaw, tak, żeby było widać tamten, ten pod schodami. <clears throat>
Ja pierdoczę, nie wytrzymam zaraz.
Dobra, do auta.
Włączyłeś? Jest włączony?
Gdzie tu?
Nie jest
Nie.
Tu jest wyjście.
wyłączony.
Włącz, zielona.
Włącz go.
Exit, exit.
Gdzie?
Do exita, szybko.
Jest czerwone dalej!
Dobra, wychodzimy.
To zielone musi być.
Kliknij prawym.
O, ja wychodzę już.
Już włączyłem.
Ja mam dość, kuźwa, nie.
Dobra, chodźcie zobaczyć do tego auta.
<clears throat> Ale wiemy gdzie,
Ale słuchajcie, mamy freezing jakby co.
Ale ile było stopni?
ale wiemy gdzie on jest. Było, du, miałeś ten dym,
Minus trzy.
Czyli,
więc...
Mm.
czyli poniżej zera. Dobra, czyli mamy free,
Tak, tak, tak.
Yy,
Freezing.
freezing.
freezing temperatures, tak. Musimy jeszcze
Na...
O.
sprawdzić U V lightem, e, czy nie zostawił żadnych e, znaków.
No.
Chociaż nie widziałem, żeby otwierał i zamykał drzwi.
Ja też nie.
Pieprze, kuźwa, te interesy.
Um, książkę trzeba tam postawić.
I będzie trzeba książkę i gadadeł... pogadać z nim.
Gada...
Aga ma gadadełko.
Gadadełko.
To ja wam oddam.
Gadadełko. Nie, Aga, będziesz z nim rozmawiać.
<laughs> Ja nie chcę, kuźwa, z nim gadać.
Ale nie masz wyjścia, on cię wybrał.
Nie wybrał mnie.
Wybrał.
<laughs> Nie. Maciek, chcesz z nim gadać?
Ja mogę.
Chodź, zamienimy się.
Zobacz, czy są orby.
Chodź, patrz, ty mi dasz tego krucy coś tam, a ja ci dam tamto.
Krócy coś tam. Tutaj chodź, masz.
Nie ma, nie ma aktywności.
<laughs> Czekaj.
Czekaj, chodź w, w kamperze, chodź, to zrobimy tu.
Dobra.
A to czy jest aktywność, czy nie, to nie ma znaczenia. Trzeba zobaczyć, czy po prostu będą te...
Masz.
Trzymaj.
Czy się orby pokażą.
Ja kuźwa mam dość, nie?
Nie wiem, tak prawie tam na bezpieczniki pokazałem, co nie?
Mam.
Dobra.
To, to dobrze, bo tam on jest tutaj, on jest pod schodami.
Dobra.
Aga, chcesz spróbować podejść do niego?
Ej, czemu ja mam dwa procent mózgu?
Co chcesz zrobić?
Boże, Maciek, ty już nie wchodź. Aha, wszyscy mamy.
Wszyscy mamy niski poziom sanity.
Co ty chcesz, Tomek?
No wejdź tam do domu.
Czemu ja?
Bo on cię wybrał. Masz krucyfiks?
Dobra, ja mam to do pisania.
Jak mnie wybrał? Co ty kłamiesz, kuźwa?
Ja mam S N to do gadania.
Yy, dobra, spokój.
Jak on się nazywa?
Yy, teraz sytuacja wygląda w ten sposób.
Daniel Jackson, dobra.
Ktoś musi wziąć U V Lighta jednego, bo mamy chyba tylko jednego.
Ja mogę wziąć.
Yy, termometry
Co to jest U
Czekaj.
są...
V?
Te, odłóżcie termometry, bo one są niepotrzebne.
Wziąłem U V Lighta, no.
Yy, potrzebny nam jest ten miernik yy, fal.
To Gaga ma.
Ja mam miernik fal?
Ja, ja mam fal.
Nie, ja oddałam Tomkowi.
A nie, S N ma, dobra, S N ma, no.
Musimy znaleźć tak, sfotografować brudną wodę w zlewie.
Tego nie zrobimy.
Z krucyfiksem.
Ej, ale moment, a czemu nam mózg nie rośnie w ogóle?
Mają członkowie zespołu Świadek, Duch, Event. Nie wiem, co to jest. Dobra.
Które, które to jest, Tomek? Który punkt?
Nie, rośnie, powoli rośnie.
Nie, bo to spada, Wojtek. To się nie poprawi nam, bo nie mam pilsów.
Ej, a nie mogę teraz, bo wy macie te różne rzeczy, nie mogę tu zostać i wymówić wam ten, różnych rzeczy?
Mhm. Mm. Możesz, jak chcesz.
Nie.
<laughs> O, dziękuję. O, o.
To ustaw się tak, żebyś widziała aktywność.
Dobra, wiemy na... Ale aparat. Weźcie taki aparat.
Dobra,
Ja nie mam
Aga, rzuć mi aparat.
aparat macie.
miejsca.
Macie, proszę, proszę, ja wam wszystko oddam.
Yy, Wojtek też radę? O.
Ja już mam aparat.
Dobra, to ja, to ja też
Ja też nie mam miejsca.
A co macie?
wezmę.
A co macie, co jest wam niepotrzebne?
Mam U V-kę, mam gada-, gadajkę z nim i mam zwykłą latarkę.
Ja... Ja mam latarkę i ten, yy, cypelki pięć.
No dobra, idziemy.
Ja nie mam siły.
Dobra, to idziemy.
Sanity może być problem.
Ja nie mam siły, nie? Psychicznej już.
Wierzyć.
To jest straszne.
Włączy, włączyłem tą gadajkę z nim, jakby co.
Czekajcie, idziemy tam z tyłu, po prawej stronie, co nie?
Tak, tak, tak.
Czyli mam patrzeć na kamery i na wzrost tego, tego, tak?
Tak. Znaczy na
Yy, tej...
Dobra.
kamerze raczej nic nie zobaczysz, więc po prostu patrz na wzrost.
Nie, niech szuka, bo może orby znajdzie.
Nie pojawią się już orby.
Ty niech patrzy w razie czego. Nie, ona może widzieć czasami ducha.
<laughs>
No dobra, to patrz.
Patrz i, i pa, ustaw się tak w rogu, żebyś widziała i aktywność, i
Uwaga.
Ja mam zawał.
kamerę.
Ja mam dość tego chowania się przed duchem, przysięgam. To jest coś strasznego.
Maciek, leć, idę za tobą, bo ty musisz tą latarką.
Tu jest zimno.
O, widzę wasze światełka. E, wzrosło na jedynkę.
If you hear us, give us a sign.
O, dziesiątka! Dziesiątka! Miga mi.
Say something!
Kuźwa jest.
Maciek, dziesiątka!
Ha, cicho.
Say something, kuźwa. <laughs> Ja pierdolę.
Już.
Dobra, spadło na zero.
Boże, Maciek.
A dziesiątka, Maciek!
<laughs> Posikam się.
Are you here?
No bo myślałem, że wiesz, że się odezwie czy coś.
<laughs>
Dobra.
Dobra, połóżcie ten też do gadania.
Kur...
To zrobię zdjęcie.
No brawo.
Nie.
<laughs>
Say something to us!
If you hear...
<laughs>
Ej, widzę takich dwóch, trzech czubków zapidają kuźwa koło tego.
Czy możesz coś napisać?
Ej, dziesiątka! Padło.
Hmm.
Ja pierkur.
Kurde, co za typ.
To będzie ciężki duch.
What's your name?
Bardzo agresywny.
Nie właśnie, nie jest agresywny.
Jak nie jest agresywny?
Bo nam nic nie robi, nie pokazuje się nawet. Nic ci nie zrobimy. Napisz coś na kartce.
<laughs> No jeden.
Aga, jak on się nazywa?
Odezwij się.
Eee,
No
Daniel, Ma Daniel
Daniel.
kurde!
Jackson.
Y, dziesiątka.
Już.
O.
Jest dziwne, bo on to jakby był chyba piętro wyżej.
Ale tu jest najzimniej, on jest tutaj.
Albo po boku.
On ma Daniel Jackson.
Jackson, tak.
Daniel Jackson.
Oho.
Give us a sign.
Daniel Jackson, show yourself!
Zero. E, trójka, trójka.
Czy możemy ci pomóc? Nie zrobimy ci krzywdy.
E, szóstka.
Chcemy tylko porozmawiać.
E, dziesiątka. Boże. No to masz swoje gadanie. <laughs> Chcemy porozmawiać, kuźwa. Dziesiątka. Ej, super uław, naprawdę. Teraz mogę zagadać, nie? On mnie nie słyszy. <laughs> Maciek będzie się cieszył, jak cię zapierdoli tej. Mogę zagadać na legalu, ja cały czas siedzę w kamperze. O, jeden zero.
Ruszasz te zwłoki z tego auta i ty idziesz.
Już.
Co? Nieprawda.
Ja pierdykam, co za durny typ.
Daniel Jackson, show yourself!
O Jezu, posikam się.
Wojtek, a nie ma nic na kulkach?
O.
No właśnie nie ma.
Dobra, włączmy światła.
O Jezu.
Gdzie tu są światła?
Daniel, we just want to talk to you! Give us a sign!
Chyba je wyłączył.
Nie no, korki są włączone.
Po, powie, powiedzcie, że chcecie porozmawiać i od razu, o właśnie, no i wejdzie do dziesiątkę zaraz.
Odezwij się.
<laughs> Kuźwa, chcemy porozmawiać.
Czy możesz dać nam znak, że tu jesteś?
No.
My cię nie skrzywdzimy!
Tomek.
Powiedzmy, powiedzcie, że...
No. Co ty robisz?
Aha.
Jezus, za tobą!
Co?
Czy wy jesteście normalni?
Miga! Jezu, miga!
Miga, miga, dziesiątka. <laughs> A kuźwa, w kamerze ktoś tak złapał u góry. Jak statua wolności, ja pierdolę.
Już.
Statua.
Koniec.
Daniel Jackson, show yourself!
Czemuż coś napisał?
O, posikam się.
Nie, dupę napisał.
Dupę.
Dupę napisał.
Nic nie napisał, no.
Nie no, kuźwa, no to jest strasznie ciężki duch.
Zauważyłem, że wam latarki wcześniej migają niż mi, czyli o, o, my tutaj, gdzie ja jestem teraz w rogu, to jest bezpieczna strefa, możemy, możemy to tak nazwać. Bo tu mi najpóźniej miga.
Ma, Tomku, mogę ci coś powiedzieć? Wiesz, gdzie jest bezpieczna strefa?
No.
To gdzie ja jestem?
Rusz tą dupę.
<laughs> Nie. Szóstka.
Czy możesz nam coś napisać?
Kuźwa, porozmawiaj tej.
Nie no, słuchajcie, on...
Napisz coś na zeszycie.
On musi być tu, no.
W zeszycie.
<laughs> Tomek!
Daj nam znak, a pójdziemy stąd.
Daniel Jackson, do you want to hurt us?
Hurt as, kuźwa. Ej, krzyż mi się cały czas wyciąga, no.
Tak, teraz on cię zabije.
Nie no, mamy tylko freezing temperature, nie mamy nic więcej.
Zero.
U V light też nic nie wykrywa.
Nic nie wykrywa.
To nie jest to pomieszczenie. Gdzie jest?
No jak nie, Tomek? Tu jest najzimniej.
To nie ta laleczka.
<laughs> I ta statua wolności.
Wysta- we- Przenieśmy ten zeszyt do, dalej. Macie miejsce?
Nie mam miejsca.
No ja nie mam też.
Ale nie, nie możecie, bo ja nie będę was widzieć na kamerze, a to jest niezły ubaw.
Ale czekaj, to wywalę coś, poczekaj.
<laughs>
Poczekajcie.
Aga. Ja, ja do ciebie kucnę, babo.
Tutaj dałem zeszyt.
O, widzę cię. Widzę twoje krocze. Ja pierkur.
Ale nawet emiter...
To, to, ej, to ty, Maciek, jesteś statuą wolności.
No.
<laughs> Ja pierkur.
Ej, ale nawet emiter nic nie wykrywa.
Nic nie wykrywa.
No właśnie, to jest dziwne.
Daniel Jackson, we are not afraid of you. Show yourself!
Oho.
Ja już kucłem.
<laughs> No trudny dom.
Chcemy ci pomóc! Nie wiem, spytajmy się cokolwiek.
Come here and show yourself. Be brave as much as we are.
Kill undead, please.
Ej.
<laughs> Ej, wiecie, wiecie co zrobiliście?
Wojtek, podejdź z tym pulsometrem do mnie.
Zrobiliście na zero.
Ale ja go położyłem na przy schodach.
Aha.
Całkiem na zero, kurwa. W ogóle się...
Miga, Aga.
Dziesiątka! <laughs> Widzę Maćka tyłek. Maciek, czemu ty chodzisz? <laughs> Ja pierkur. No zero.
Już, już chyba, no. Słuchajcie, a może, a może on tym miganiem światła, a może on tym miganiem światła, słuchajcie, może on daje nam
Kuźwa, to to jest.
Nie.
jakiegoś morsa.
Nie, to jest atak.
Morsa.
Nie, to tak nie działa, to jest atak, ale dlaczego to w ogóle nie...
To jest atak.
<laughs>
Ale dlaczego on w, w ogóle nic, absolutnie, tu nie ma żadnej, żadnej reakcji.
A masz jakąś, czemu nie, musi, może jakąś sól albo co?
Zaświecił światło.
Co?
W korytarzu właśnie mi się światło zaświeciło tutaj.
Czwórka. Czwórka, czwórka.
Ale ono się świeciło przecież.
To mi się teraz dopiero zaświeciło.
Nie, tu się nie świeci.
Daniel Jackson, show yourself! We force you to do this!
Aga, Aga, ty masz aparat? Nie masz, co nie?
Szóstka.
O, czekajcie, może działa to.
Trójka.
I force you to show yourself!
Dziesiątka!
Right now, right here, show yourself!
Dziesiątka. Maciek, no carry on, carry on. <laughs>
Ciu. Zeżar mnie.
To jest zero. Co?
Zeżar mnie.
I masz swoje show yourself.
No bo chciałem, żeby w końcu wylazł, przecież bawimy się z nim od pół godziny.
Show yourself.
Ale on nam w ogóle nie daje...
O, widzę was. O Jezu, jaka to jest perspektywa zła, ojej.
Emiter?
Ej, Maciek, ale ty nawet nie, nie krzyknęłeś.
Nie.
On nawet nam... Zauważcie, że nawet nam drzwi nie zamyka.
Nie. On absol... O, dał znać.
No, na, no bo ja umarłem.
Co zrobił?
Wyjdzie, sprowokowałem go.
Nieskończoność.
Czyli jest ghostwriting.
Ej, dlaczego dopiero teraz?
Dobra. E, dobra, idziemy i...
Mamy zdjęcie jego też. Mam to wziąć?
Roz...
A czy pomaćka rzeczy?
Tutaj ja leżę, tu.
Ale Maciek tu miał tylko... To, to są rzeczy, które są normalnie.
Latarkę.
Co, speedajemy?
Tak, kończymy, bo to jest bez sensu.
Tak.
Ten duch jest jakiś...
No bez sensu, no będziemy się bawić z nim. A już mamy trzydzieści sześć minut.
Ale widzicie, ale musiałem powiedzieć, że I force you
<laughs>
Zamknął...
to show yourself, I don't afraid of you.
No.
No nie, I'm not afraid of you. I co? I wyszło.
E, Aga, widziałeś zdjęcia, jakie ja ustawiłem? Znaczy zrobiłem mu?
E, jeszcze nie.
O Boże, co za duch dziwny.
A zrobiłeś?
No, zrobiłem mu zdjęcia, jak zrobił Maćka.
Tak?
Ty, ja, dlatego ja, ja cały czas trzymałem aparat, żeby, wiesz,
O, czad.
Szczerze?
zrobić mu zdjęcie.
Szczerze tak. Zdjęcie to jest y, komput tutaj tablicy, jakiegoś dziwnego rogu, Wojtko, Wojtka, później Tomka i kuźwa...
No.
Co to jest? A, tu jest jakiś cień.
Tak, no jego cień, bo tylko tyle mogłem zobaczyć.
To mamy chociaż zdjęcie jego, dobra, super.
A.
No ale lipa.
Dobra.
Bardzo trudny, bardzo
No lipa.
Ciężkie było to.
dziwny duch, ale nie mamy jeszcze jednej, e, mam, nie mamy jeszcze jednej
No, trudny był.
Fajnie było, fajnie się bawiłam.
tej.
No, no, ja wiem.
Poczekajcie, to może być demon Yurei.
Mroźna temperatura.
Demon albo Yurei. Poczekajcie, musimy to dobrze przemyśleć.
Eee, czekajcie, bo co tam było jeszcze?
E, asking a demon successfully question on the Ouija board what...
Ghostwriting.
Uh, aha.
Demon albo Yuri.
Mm.
A może demon, bo on tak się maskował bardzo, Wojtek.
Ale...
Chociaż nie, bo demon by się pokazał może.
Demon by nas bardziej chciał...
Demons will attack more often than other ghosts, więc już mamy odpowiedź.
No to Yuri, tak?
Demon.
Demon.
Demon?
<laughs> Bo atakował dużo.
Atakował nas bardzo często na koniec.
No.
Dobra, wyjeżdżamy stąd.
Dobra, jedziemy.
No dobra.
<laughs> Nic z tablicy nie zrobiliśmy, nic.
Ale tragedia. No trudno, no.
Ciężkie to było.
Nie było sinka. Ale have a member of team witness a ghost event, no dlatego to jest mapa, która jest zła. Czy to był demon?
Uwaga.
Welcome back.
Mm.
I've got some jobs ready for you.
O, welcome back.
O, Jezus! Welcome back.
Ja mam cza... Demon.
O, ładnie.
Demon, dobrze mi się
No.
Mamy to.
wydawało.
Zarobiliśmy sześćdziesiąt.
To co, kończymy.
O kurde.
Tak.
Słuchajcie, to nie wiem jak U S N, ale u mnie będzie w dwóch odcinkach na pewno.
No, u mnie pewnie centcie w jednym.
Także co, buziakujemy was serdecznie.
Ej, a kto to?
Była Agunia, Wojtuniunia, Esuniunia i Andecunia.
Byliśmy.
Byliśmy?
I słyszymy się w kolejnych y, Phasmofobiach.
Papa!
Pa!